Bo mi się na tym lepiej siedzi.
No dobra.
Dzięki.
Siemanko.
O, mamy darmowe nagrody do wylosowania.
Już jesteśmy.
To zrobimy sobie.
No to rób, Antoś, losowanko.
Ciekawe.
Sorki, miał być Minecraft, a ja potem zmienię tą tutaj nazwę. Jest Stumble Guys, ponieważ no tak wyszło, że nie wiem, jakiś update wielki mam w tym Minecrafcie, a chciałem szybko włączyć i nie udało mi się.
Ciekawe, w jaką skórę. O, tylko 5 klejnotów, szkoda. Co to są? O, jakieś banany.
No.
O, muszę tego zdobyć.
1000 bananów jakieś. Jak można je zdobyć?
On to jest event.
Ej, bananowy, dobra, dawaj. Zobaczymy, o co tu chodzi. Bananowy event jakiś jest. Gracie Minecraft. No mówię ci, że wyszło tak, że włączyłem Minecrafta, dawno nie wiem, no z tydzień czasu nie włączyłem, jakiś update się włączył i ten launcher tak wolno ściąga, że wziąłem i ja potem to zmieniam. I włączyliśmy w Stumble Guysa. Bo jak zwykle, ale słuchajcie.
O, laser striker.
Ej, musisz zbierać te banany, dawaj.
Ej no, człowieki. No, człowieki, co robicie?
Co się stało?
Człowieki coś dziwnie robią. No ale to przez człowieki. No dobra, ale...
Czekaj jeszcze.
O, 5 bananów! Za nic.
O, ej, tu jest jakiś postęp w ogóle.
Bananowy postęp.
Siema, jestem Iwo. Cześć, Iwo.
Hej!
Co tak się blisko przysuwasz? Jezu, Antoś.
Bo tak jest dobrze.
No ale to szarpiesz tutaj mi w krzesło, ty.
Dobrze, dobrze już.
Pamiętaj, że tam mamy komputer odsunięty, nie ma tej płyty bocznej, żebyś tam czasem nogi nie wsadził do środka.
Tak. Banana, banana.
Siema, siema, Franek. Kolega zbudował mana. GBA z Lego. Jaki to był ten man GBA? Co to było takiego?
To była tir jakiś, na pewno.
Tir? A może jakaś ciężarówka to była?
Ciągnik siodłowy.
A, albo ty, może być też taka jakaś wywrotka, albo coś takiego, wiesz?
No.
Też. Ja dzisiaj byłem w pracy.
Ale to pewnie z Lego też jest coś.
Antoś był w szkole. Siema, cześć.
Kiedy...
Antoś był ten w szkole.
O, honey drop!
Honey Drop. Ojeju, umiesz to grać?
A czemu tak szybko?
Co jest? Myślałem, że przed...
To miałeś nie spaść.
Ale ja przez te drewno przeleciałem. Widzieliście to? Dziwne.
No. Dobra, spróbuj jeszcze raz. Siema, siema. Kiedy Minecraft? Jaki Minecraft? Chyba Minecraft powinno być. A Minecraft to mówię ci, że już mówiłem to na początku, że dzisiaj chcieliśmy kurde włączyć, ja włączyłem i się jakiś update się włączył i nie mogłem tego ściągnąć bardzo długo już.
O,
15 minut czekałem, zrestartowałem, bo mi kazało, a tam się okazuje, że ten... Ale znowu mamy ping, ja ciebie, 400 pingu, Antoś.
co jest, no?
No mówię ci, że internet, że ping taki jest wysoki.
Wiem, no.
Jezu, niech nam już dadzą ten internet.
A gdzieś mamy
Boże, jak...
20 bananów.
No to spoko. Już niedługo internet. Już tam dzisiaj wdmuchnęli nam w rurkę światłowód i wystaje nam w chacie. Jutro o 9 mają przyjechać. Będziesz jutro o 9?
Nie.
Jutro o 9 mają przyjechać i nam już zamontować takie urządzenie, które sygnał światłowodowy zamienia na taki sygnał do kabla komputerowego. I wtedy ja biorę taki kabel, mam gdzieś tutaj, nawet taki jakiejś gorszej kategorii, podłączam ten router do tego kabelkiem z jednego urządzenka do routera i router zrobi nam normalnie Wi-Fi po domu całe. Bo patrzcie, co tu się dzieje.
No.
500 pingu.
Ajajajaj.
Kurde, a może ja dam internet od siebie z telefonu, co?
A te banany. No.
Tylko nie wiem, czy się...
Chyba, że ja mam dać, bo mi przecież doładowałeś.
Nie, spróbuj jeszcze raz może. Ja nie byłem w szkole, kolega napisał.
No ale chyba ten... XD.
A jest nowa mapa, bardzo świetna. W Minecrafcie?
Nie, no w Minecrafcie jest...
A, tutaj w Stumble Guys, dobra. Siemaneczko, hej, hej, kiedy Live Farming Simulator 22? Jutro albo pojutrze.
Och,
Bo jutro chyba z Fortnite'a mieliśmy zrobić, a pojutrze zrobimy w piąteczek, zrobimy jeszcze raz w ten, ale patrz jaki ping masz, Antoś. Nie wiem, co tu się dzieje. Przecież ja nie używam internetu, chyba że ktoś się podłączył do naszego internetu tutaj. Mama albo Justyna. Ale wątpię. 345 pingu, o.
co?
Czekaj, ja spróbuję podłączyć.
Aż był taki wykrzyknik, że...
No.
O, dwa banany wziąłem.
Podłącz jeszcze raz, a zaraz się przełączę.
Banana. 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 O, jak przejdziesz do rundy trzeciej to 100 bananów. Uuu.
Nie.
Jeszcze jeden raz.
Dobra, ja już tutaj zrobiłem router Wi-Fi. Za chwilę się podłączymy, ale także będziemy mieli dwa internety naraz, a tamten kabelek odłączę od routera potem. Tylko musimy mieć stabilne tutaj łącze, wiesz? Znaczy stabilne. Żeby było dwa podłączenia naraz.
Nie działa mi.
Co się stało?
Nie mogłem się padem poruszyć.
Serio?
No to wam tak, a on...
Czekaj, Antoś. Spróbujemy coś tutaj zaradzić. Gdzie jest myszka? Tu jest. Już tutaj zrobimy sieć Wi-Fi. Czemu nie działa? Jak nie znaleziono się? A, bo ja mam...
O, jest.
Galaxy jest. Puść. A52 to mój. Dobra.
O, Laser tracker, szybko, szybko.
Słucham?
O nie, szybko, szybko, bo tutaj lasery są.
No to biegaj.
A nie, ja oglądam ich przecież. Dobra.
No to co mnie robisz tutaj w konia?
No nie wiedziałem. Ile bananów.
Dobra, jesteśmy podłączeni i teraz spróbuję zrobić tak, że odłączę od routera kabelek.